Tak jak w tych ostatnich meczach na bramce Ekobalu Sanok. Rusza zespół Sanoka. Spójrzmy w środku, gdzie Krzysztof Młynarczyk. Dobra próba, ale gości sprawuje tę piłkę. Po raz kolejny Ekobal Sanok będzie próbował swojej broni, za dynamiczne kontrataki, dynamiczne wyjście z piłką. To jest coś, z czego Ekobal w tym sezonie słynie. Też ostatnie mecze wyglądają, no, niezbyt udane, a teraz wysokie przewinienie. Znaczy się. Jest uderzenie. Sytuacja nie trafił. Błąd gości. 3. Obrony, ale wykonanie ofensywne Karpaty. Ruszają goście z kontrą. Spójrzmy, czy będzie dośrodkowanie. Tak jest, to i było blisko, ale zbyt wysokie. Ruszają Karpaty. Dobre zagranie, spójrzmy, jest okazja, ależ zmarnowana. Piłkę nawet nie puści. Dobrze do przodu. Już Ekobal, no doskonała szansa na to, aby otworzyć ten wynik, ależ podanie, ale Stachowskiego do jest uderzenie i dobrze trzyma. Uderza piłkę jeszcze nie koniec tej akcji. Jest W swoim stylu próbuje lewą stroną.
Teraz niepewnie to wszystko, spójrzmy zamieszanie, jest szansa na uderzenie. Zagranie na prawą stronę, jest uderzenie, broni teraz Chrzanowski. Kombinacja. Pierwszych 5 minut już na razie Karpaty popisały się. Karpaty, spójrzmy, bo jest świetne zagranie na lewą stronę, tutaj Gawle. Indywidualnie Gawle wchodzi na prawą nogę, zablokowane to uderzenie, ale jest szansa, ale teraz obrona. Strzałowi uwaga i uwaga na strzały. Chyba była lepsza ewidentnie Sanok natomiast dzisiaj w drugiej połowie. Spójrzmy, bo jest uderzenie, jeszcze będzie szansa i gol! 1-0. Jeśli dobrze zauważyłem, to bramkę strzelił Grzegorz Gawle. Grzegorz Gawle zagroził swoim rywalom, odpowiedzieć na bramkę z 60 minuty, bo już 62 na zegara. Uderzenie zablokowane, a to jest szansa na kontrę. Ależ niebezpieczne zagranie, spójrzmy, bo jest Gawle. I czy będzie bramka? Spójrzmy, Gawle kontra obrońca jest, nie ma gola. Świetnie, na linii praktycznie to wyjechał zawodnik gospodarzy. Czerwowski. To ciężko się czuć wyczekujący czas, kiedy gra na korzyść. Trochę miejsca, spójrzmy, ma miejsca Niemczyk na prawej stronie, może przyłoży się do tego dośrodkowania. Zagranie na Trukana, jest uderzenie zablokowane. Dośrodkowanie, spójrzmy, broni Chrzanowski, ależ tam na prawą stronę. Jest Smolej, dobra piłka, ależ to przeszło. Jeszcze będzie szansa na ponowienie, nie ma gola.
Miejski. Dobra zmiana
Oraz będzie Mateusz Matowski. Jest spójrz uderzenie, ale bramkę. Dośrodkowanie, próba uderzenia, spójrzmy, spalony.
Chłopcy mówią, że spalonego nie było. No zobaczymy. Natomiast szkoda też tej poprzeczki. No mecz, tak jak każdy mecz z Karpatami, ma ten taki ciężar gatunkowy bez względu na to, która drużyna, które miejsce w tabeli zajmuje. Zawsze to jest ciekawe widowisko. Szkoda tylko, że ostatnimi czasy gdzieś o tą jedną bramkę zawsze Karpaty są lepsze od nas. Dzisiaj muszę podziękować chłopakom swoim naprawdę za ambicje, za walkę. Zostawili kawał zdrowia na boisku. Mam nadzieję tylko, że to się nie odbije gdzieś na kolejnych meczach ligowych. Przed nami kolejny maraton, sobota, środa, kolejne mecze. Zobaczymy, no, gramy dalej, walczymy. No szkoda, szkoda, bo myślę, że no byliśmy blisko, żeby szalę zwycięstwa przechylić na swoją korzyść, na swoją stronę. To taki mecz z tych, które wyglądają w ten sposób, że kto pierwszy strzeli bramkę, to wygrywa. No i tak się dzisiaj też stało.
No na pewno to był mecz derbowy. Tutaj miejsce w tabeli ligowej się na pewno nie liczy, tylko no, tu są dodatkowe emocje, kibice z obydwu stron, atmosfera meczowa, która się no, nie co dzień zdarza na meczu ligowym. Więc no, nie każdy z zawodników może sobie z nią poradzić, bo to nie jest dla niego codzienność.
Aczkolwiek co do pierwszej połowy, no nie wszyscy dobrze zawodnicy u mnie weszli w mecz, ale czy Sanok był lepszy w pierwszej połowie? No piłkarsko pewnie nie był lepszy, oddał pewnie jakieś strzały, więcej strzałów na bramkę, ale to my rozgrywaliśmy piłkę i on po prostu nas tam 2-3 razy groźnie skontrował.
No jak zwykle w meczach takich derbowych emocje chyba tutaj były na pierwszym planie i walka taka twarda na boisku. Myślę, że tutaj nikt nie odstawiał nogi. Wynik też odzwierciedla to, że nie było łatwo. 1-0. Tradycji stało się zadość i znowu puchar wraca do nas.
Tu się zgodzę w 100%. No Damian daje jakość tej drużynie. Od kilku meczy jest, zresztą zawsze był wyróżniającym się zawodnikiem. Teraz rzeczywiście złapał taki fajny rytm. Dzisiaj w ogóle, tak jak pan powiedział, było sporo takich fajnych akcji trójkowych, akcji na jeden, na dwa kontakty. No nie zawsze gra się tak, jak przeciwnik pozwala. Derby wyzwalają dodatkowe jeszcze, prawda, emocje i dodatkowe pokłady sił, ale dzisiaj naprawdę to fajnie wyglądało. Zresztą to jest już kolejny mecz, gdzie naprawdę pokazujemy, że potrafimy grać w piłkę. Nawet ten ostatni przegrany wysoko mecz w Wiązownicy z liderem. Wynik może być mylący, a tam też mieliśmy sporo szans do zdobycia bramek i gra fajnie wyglądała, no ale stało się jak się stało. Także zgadzam się w 100%. Zresztą mówię, większość zawodników dzisiaj fajnie się zaprezentowała, no a Damian pokazał, że mimo swojego gdzieś tam wieku, no to jest wyróżniającą się postacią i nie tylko myślę tutaj naszej drużyny, ale myślę, że w ogóle w tej czwartej lidze obecnej.
Cieszymy się z tego, no może mecz nie był dla kibica porywający, no bo wiadomo, były duże emocje, było wynik jedną bramką. I szczęście nam bardziej dopisało, strzeliliśmy bramkę, mogliśmy drugą w drugiej połowie. Cieszymy się z tego.
Sędziowie na za dużo pozwolili dzisiaj?
Nie mnie się wypowiadać o pracy sędziów.
To słońce, które świeciło w oczy wam w pierwszej połowie, Sanoczanom w drugiej, ono przeszkadzało? Jak to z twojej perspektywy wyglądało?
Przeszkadzało, zwłaszcza te wyższe piłki było dość ciężko brać, bo świeciło wprost w oczy, było na niskim pułapie. Tą pierwszą połowę przetrwaliśmy, wprawdzie Sanok miał dobre dwie sytuacje do strzelenia bramki i to na nasze szczęście nie wpadło. I druga połowa już trochę poczuliśmy się pewniej. Myślę, że ta bramka dodała nam też trochę skrzydeł, no i wywozimy puchar, nie?